Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest pochodna funkcji jednej zmiennej. Przykład pochodzi ze zbioru Krysicki Włodarski, myślę, że dosyć popularnego wśród młodych, nowych, świeżych adeptów sztuki matematyki wyższej. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablicę ze wzorami na pochodne. Rozpoczynamy, moi drodzy. Na tablicy mamy przykład y równa się. Jak wiemy, możemy też spotkać się z oznaczeniem f od x w tym miejscu, bądź też innymi literkami. Tu, jeśli chodzi o literki, to możemy sobie wymyślać grunt, żebyśmy wiedzieli, jak to policzyć. No i teraz rozpoczynamy liczenie pochodnej. Widzimy, że mamy ten przykład taki dosyć ciekawy, ponieważ mamy tutaj odejmowanie, dodawanie, ale mimo to nie będziemy musieli stosować skomplikowanych wzorów z tego względu, że odejmowanie i dodawanie nie wymaga tego, abyśmy dodatkowo jakiś wzór bądź też regułę stosowali. My natomiast spójrzmy, co się dzieje w tych pojedynczych wyrażeniach. Tutaj mamy zazwyczaj stała razy x do jakiejś potęgi, zatem domyślamy się, że będziemy w większości korzystać ze wzoru na pochodną z x do potęgi n-tej, bądź też x do alfa, w zależności od tego, jak macie to w tablicach. No to rozpoczynamy. Zapisujemy sobie y prim. Ten prim jest dosyć istotny, jakkolwiek macie oznaczoną funkcję, jeżeli nie napiszecie prima, to znaczy, że robicie sobie jakieś zmiany w funkcji bliżej nieokreślone. Natomiast jeżeli już napiszecie prim, to wszyscy wiedzą, że liczycie pochodną. No i rozpoczynamy, będziemy liczyć pojedynczo pochodną z każdego wyrażenia, zachowując znaki, które są między tymi wyrażeniami. E, chyba że będzie zmiana jakaś, ale to e, w późniejszym czasie. No i teraz pierwsze wyrażenie. Ponieważ mamy stałą razy x do potęgi, a zatem tę stałą przypisujemy, czyli mamy trzy razy. I teraz jak, jak wygląda wzór na pochodną z x do n-tej? Pochodna z x do n-tej to jest inaczej n razy x do potęgi n minus jeden, czyli na początek wywalamy naszą potęgę, w naszym przypadku to jest siedem trzecich, razy x do potęgi pomniejszonej o jeden, czyli siedem trzecich minus jeden. siedem trzecich minus jeden, zapiszemy sobie to może na początek, żebyśmy wszyscy widzieli. Będziemy musieli tu zastosować naszą wiedzę o ułamkach, mam nadzieję, że wszyscy ją posiadają. Minus. I teraz następne wyrażenie, czyli ponownie stałą, czyli czwórkę przypisujemy razy wzór na pochodną z x do n, czyli potęgę wyrzucamy przed, czyli mamy trzynaście czternastych razy x i potęgę pomniejszamy o jeden, czyli trzynaście czternastych minus jeden. Teraz lecimy dalej. Dodać.
I ponownie stałą przypisujemy, czyli cztery siódme razy, e, potęgę wywalamy przed, czyli będzie tutaj minus jedna druga, x do potęgi pomniejszonej o jeden, czyli minus jedna druga minus jeden, dodać. I tutaj bardzo ciekawa rzecz, pojawia się stała samotna, bez x-a. My wiemy, że pochodna ze samotnej stałej e, to jest zero, więc wpisujemy sobie tutaj zero. E, Dlaczego? Żebyśmy tutaj od razu rozwiali niejasności tutaj, dlaczego nie pisaliśmy zero, czy tutaj, czy tutaj, bo te stałe były przy x-ie. Wówczas my musimy je po prostu przepisać. Jeżeli są same, bez x-a, bez innej tam zmiennej, którą mamy, stoją sobie tak jak tutaj, to wówczas to jest zero. I teraz chciałabym troszeczkę kosmetycznie popracować nad tą e, funkcją. Pochodną już policzyłam. Jeżeli chodzi o pozbycie się tego problemu, to już policzony. Teraz to jest tylko i wyłącznie moja wizualna strona e, tutaj uproszczenia tych wyrażeń, które się pojawiły. Czyli tu widzimy, że na przykład skracają nam się trójki i zostaje siedem razy x. I teraz jak odejmiemy siedem trzecich minus jeden, czyli jedynkę zamienimy na trzy trzecie, to będzie siedem trzecich minus trzy trzecie, czyli po prostu cztery trzecie. Minus, tu się czwórki także zredukują. Pamiętajcie, żeby te jedynki pisać, bo tam nie zostaje pusta przestrzeń, tylko jedynki po skróceniu. I mamy jeden razy trzynaście przez jeden to jest trzynaście razy x. I tutaj mamy, moi drodzy, trzynaście czwartych minus jeden. W tym wypadku jedynkę zamienimy na cztery czwarte, czyli trzynaście czwartych minus cztery czwarte to jest dziewięć czwartych. I dalej mamy plus czy minus? No sprawdźmy. Tutaj się zredukuje nam czwórka z dwójką, czyli tu będzie jeden, a tu będzie dwa, ale uwaga, tu mamy przemnożony plus przez minus, bo tu wyrażenie się pojawiło ujemne, więc mamy ostatecznie minus. I tak dwa razy jeden jest dwa, przez siedem razy jeden, czyli dwie siódme razy x i minus jedna druga, minus jeden, tutaj zamieniamy jedynkę na dwie drugie, czyli będą minus trzy drugie. I teraz plus zero. Tego pisać już nie musimy, ponieważ zero nam nic w wyniku ostatecznie nie zmieni, e, czyli można by powiedzieć, że to już jest koniec naszych działań i tak wygląda pochodna z naszej funkcji. Jeżeli ktoś ma ochotę, może sobie modyfikować jeszcze na przykład tę potęgę ujemną, e, bądź też te potęgi e, wymierne. To jest tylko kwestia wyłącznie wasza. Natomiast ja już sobie na tym zakończę. Nam potrzebne było tylko obliczenie pochodnej i doprowadzenie tego do takiego w miarę estetycznego stanu. E, Koniec naszego zadania. Ja zapraszam Was do kolejnych części z cyklu Pochodna funkcji jednej zmiennej. Zapraszam Was na playlistę zatytułowaną Krysicki Włodarski Pochodna funkcji jednej zmiennej, gdzie znajdują się wszystkie przykłady właśnie pochodnych jednej zmiennej, które znajdują się w tym zbiorze, o którym wspominałam. No i cóż, jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, kierujcie je wszystkie na naszego maila, który podany jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji naszego kanału i cóż, życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.